Bez zastanowienia przyjąłem e, propozycję zostania ambasadorem w Pomarańczowej Sile, po prostu dlatego, że jest to kolejna e, możliwość propagowania sportu e, paralimpijskiego e, w Polsce wśród Polaków, tutaj wśród dzieciaków, ale też wśród ich rodziców, e, którym trzeba opowiadać o, o, o sporcie paralimpijskim, o tym, że ich niepełnosprawne dzieci nie trzeba trzymać pod kloszem albo na przykład i bać się o nie, że coś im się stanie. Nie, one kochają sport, one chcą go uprawiać.
Program Pomarańczowa Siła Fundacji I N G Dzieciom to jest program, który realizujemy już szósty rok. Głównym naszym celem jest integracja poprzez sport. To znaczy marzy nam się, aby dzieci znalazły w sporcie nie tylko formę rehabilitacji, ale też taką zabawę wspólną z innymi kolegami.
Przez tako, takie działania właśnie możemy zintegrować to środowisko. Dzieciaki pełnosprawne poznają y, dzieciaki z niepełnosprawnościami, zobaczą, że y, nie ma żadnych ograniczeń do uprawiania sportu, do zabawy poprzez sport, do, do ruchu.
Mam nadzieję, że mm, dzięki Pomarańczowej Sile uda się nam dotrzeć do jak największego grona osób, będziemy się mogli z nimi poznawać i mam nadzieję, że zainspirujemy kogoś do tego, żeby mógł coś zmienić w swoim życiu, mógł poszukać siebie, mógł obrać jakąś taką drogę, która doprowadzi do tego, że będzie żyć po prostu jako szczęśliwy człowiek.